Siemanderko. Po trzynastej. Dzisiaj święto. Raczej święto. No święto flagi. O, wypuściłem, wróciłem dopiero z Łodzi. I coś wam pokażę. Otworzyłem wiedeńskie. Wiecie, że wam ten wykluł się temu, wiede, temu wiedeńskiemu, co wczoraj tak latał, dzisiaj młode się wykluły. Jakby zginął, to po młodych. Ale ładnie wczoraj już od, do sąsiada poleciał, przyleciał. Wszedł, wyszedł sobie, wszedł. Ale wam pokażę jeszcze jedną ciekawostkę. Ten drugi, nie wiem, siedzi na młodych chyba teraz. Jak wyjdzie, to coś dogram. Ale wam pokażę. Nie wiem, czy tam srebrniaki wchodzą, się tuką. A zobaczcie, wczoraj macie. Wczoraj siwe takie chodziło. No, myślałem, że to ta samica. Później patrzę w gołębniku, wlazłem i do gołębia, do gołębnika z takim samym tipesem samiec taki siwy. Ale dzwoniłem, ale nikt nie odpowiada. Ładny taki na jasnym oku. Albo samiczka, albo samczyk. Nikt nie odpowiadał, nie raczył oddzwonić. I myślałem, że to ta samica, nie? Co ją wypuściłem. Ale później patrzę w gołębniku, ta samica też jest. <laughs> Mówię, nie wiem, przyprowadziła samca czy co. A ten jest, wam pokażę numer. Jak to by był samczyk, on cały dzień tu wczoraj łaziły. A musiały dwa tu łazić, nawet nie zauważyłem. Teraz mam te pocztowe, to swoje to mi się myli. Zaraz wam pokażę numer. O, zobaczcie, jakie bydle. Ładny samczyk. Samczyk. Oczko jasne. <laughs> Ale on to dom przeleciał. trzysta czterdzieści trzy. Numer telefonu nie będę pokazywał. Nie odbierasz, kolego, to nie odbieraj. Nie wiem, po co zakładają te numery telefonu. Jak ona tu nie chce odlecieć, on tu też nie chciał odlecieć, to przytrzymam je tydzień, niech się sparzą, otworzę i jak zostaną, to zostaną, jak nie, to nie. Może akurat trochę odżyją na lepszym żarciu.
On to chyba coś tam Brzeź Kujawski czy coś takiego. To przeleciał chyba dom. Tak to wygląda. A ja otworzyłem. Placki się suszą. Już wyschły na pieprz. Pogoda dobra do schnięcia. O, widzicie, ile tego badziewia tu wyszło. A, złapałem tego wajszwanca czarnego. Nie, nic mu nie było w nogę. Nawet nie miał spuchnięte, pewno się tyle co ohaczył. O, jak se wiedejszczaki. No i już latają po... Zahaczył się pewno za nogę i go bolało. Łażą wszędzie. A wiedeńskie. Malutkie wody nalałem i sobie chodzą trochę u sąsiada, żrą, trochę tam pod wolierą. A zobaczcie, jak fajnie te wiedeńskie wyglądają na tych lentach. I tak to jest. Nawet nie wiedzieć, kiedy pocztowe sobie przylatują, siadają. Nawet nie wiem, jak do gołębnika weszło. <laughs> Hej. Może później wyjdzie tamten Niemiec, to go dogram. O, ta moja nakrapiana też, kawał byka. To młode. Ogólnie te pocztowe to ładne powychodziły gołąbki. Najładniejszy to ten mewek. Nakrapiany. Żółty nakrapiany. To mi się najbardziej podoba. No i sobie tak chodzą. Opanowały tam, o tam grupka, tam grupka. Mam nadzieję, że sąsiad tylko nawozu żadnego nie zasiał. O, tu ładny młody. No, tak to wygląda. Mówię, jeden ten niemiecki się obswoił. Jak już wyszedł, wszedł, to już będzie dobrze. O, macie.
One siedzą teraz na o, moje pocztuchy. Ja tu je przypilnuję. O, i te siedzą pod tymi, nie? I wydziobują. O, lecą wszystkie. Cała chmara. No, wszędzie się rozlatują po wszystkich dachach. Ja z tych wiedeńskich to nawet nie wiem. O, widzicie te młode mewki? O, pyk. Już chodzą. O, blawiszwinderek tu leży. Widać. Albo nie widać. O, tam mewek pod półką sobie leży. O, tak to jest. Te się też pokąpały. Dobra, zobaczymy, może wyjdą te Niemcy, to dogram coś. A z pocztowymi to widzicie, jak to jest. No, wyszedł ten z pomarańczową obrączką, z tą różową. Nie mogę go wybawić, wywabić spod tej woliery. No, wyłaź. Tym tu sypę. No, nie chcę wyjść. Może wyjdzie. O, chodzi tam. Młode mu się wykluły. Teraz o ten zszedł z młodych. No wskakuj na ten ruszt. No chodź tu. No, drzwi otwarte, wchodzą, wychodzą. Nie chcę wyjść. No nie chcę wyjść. Już tym tu sypę. Sypłem tam na górę nawet. A on tutaj. Wszystkie młode wychodzą. A ten... E? O, poleciał. No teraz zobacz. Teraz będzie na wolności. O, weźmiemy drobnego.
O, sypniemy. Już. Ten z różową kontrolką. O, ta na deskę. Ja pierdzie. On nawet nie ma zamiaru wyjść. O, zobaczcie jak. Dziobie, nawet głowa mu nie wyjdzie za to. Ja pierdzielę. No nie, no nie wyjdzie. E, wyszedł. Zobaczcie. Wyszedł. Patrzy, patrzy. Co się dzieje? Ja tu na drabinie. Ja pierdzielę, co się dzieje? O, jest. Niemiec. Taki. Ten ładny jest. Młode mu się wylęgły. No szkoda by było, jakby miał uciec. No uciec. On nie ucieknie. On może się zerwać jedynie co to zaginąć. No chodź. O ta. I z powrotem. Ale patrzcie, jak on tam chodzi. Ma chęć. A mu tam sypnę. No zleci zaraz do gołębnika poleci, kurde. Ja nie chcę, żeby on do gołębnika poleciał. Dziubie. Może go tak zmotywujemy. O, chodzi tam. Widzicie go? Chodzi, dziobie. Zaraz tym sypniemy tutaj. Pierwsze wyjście. Wczoraj mi się niestety nie udało. Nie udało mi się go wypuścić. Cały dzień siedział na młodych. Takie małe mu się wylęgły.
O, i już poleciał tam. <laughs> Nie, nie uda mi się go nagrać. Ciekaw jestem, jakby się zerwał. A już myk do gołębnika. A, wyjście Niemca. Dobra, może jeszcze wyjdzie. No, siedemnasta. Tamten jak wyszedł, wyszedł, to jak wszedł do gołębnika, tak już z powrotem na jajka poszedł. <laughs> Tu chyba wyszedł ten z niebieską, co wczoraj latał. Ta. Jest, o tam. O, tam chodzi. Teraz, ale to też mu sypałem i zobaczcie. <laughs> Ciężko je w ogóle wydostać spod tej woliery, bo... A nie chcę na chama, nie? O, i z powrotem tam. Ja pierdzielę, co za... Ten, co wczoraj tam walnął w rynnę. Tu trochę sypniemy. Zaraz może go jakoś... Niby nic się młodych nie można... O, tam zeskoczył. Nie można się po nich uchować. Po tych z Niemiec. Mało młodych, ale... Ale jak się wyklują, to siedzą na tym młodym. Nawet nie chcą wyjść. No to wychodzi na to, że tamten cały dzień siedział. Bo wyszedł na sekundę i... No wyjdź no jeszcze. Już tak od południa pilnuję, żeby wam nagrać. O, tutaj jest. Nie chcę ich na chama. O, tu mewek już wygląda, widzicie? Czerwony zaraz też wyjdzie. A ten se dziubie, ale... Wyszedł na chwilę, ale... <laughs> Ciężko mu. Boi się wyjść po wczorajszym locie. Zaraz może go jakoś wybawię, wywabię stamtąd. No nie mogę wybawić. Wywabić z gołębnika się ich nie da. O, blaźwinderek se chodzi. Masz blaźwinderek.
O, bociany. Bociany bardzo zbierają. Nie wiem, co one zbierają, ale, ale wiem, że młode całe usrane na zielono. Blauwinderki, ale napasione, nie? Ale coś musi być nie tak. Coś musiały zjeść nieciekawego. Albo u sąsiada dziubią. O, tutaj. No, tu się przeciąga. Niemiec. A nie chce wyjść. A drugi tam siedzi, o. Za tym. A ciekawe, ten bocian tam siedzi. Właśnie mówię, co te bociany takie zielone kapcie mają. A one czymś napasły. Młodym dałem jagódkę. Może w gołębniku to kiedyś nagram jutro czy coś. No i dupa. O, wyszedł tutaj. Nie chce wyjść. Wczoraj się przeleciał do sąsiada i z powrotem i, i koniec podróży. O. Tamten z różową też widzieliście, wyszedł, myk, myk, myk. Ale najważniejsze, że te piszczki się przyuczyły, umią wchodzić, wychodzić. Pozrywały się. O, blauwinderek. Zobaczymy, co z tamtymi blauwinderkami wyjdzie. Nie, nie. Nawet nie głodny, może jutro rano wyjdzie. Sąsiad mógł tam coś posypać. Nawóz albo coś na trawę. A te boćki to są takie do młodych, że one wszędzie chodzą. One aż tam pod ulicę idą dziobać. Takie łajzy. Chodzą tam za domy, za dom tam w pola <laughs> i coś. Dziobały, dziobały i wydziobały. Dobra, narka. Codziennie będę coś nagrywał. Teraz całe dnie z gołębiami to na razie.